Cześć, z tej strony Patryk, Fabryki Rowerowej.
I Łukasz. A w tym filmie odcinek bardziej serwisowy, czyli przedstawimy Wam, czego używamy u nas na serwisie.
Pamiętajcie o dzwoneczku i subskrypcji. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ok, zanim o samej chemii i o marce Cyclon, w tym odcinku mamy dla Was konkurs. Szczegóły tego konkursu będą na samym końcu tego filmu, warunki udziału, więc zapraszamy do obejrzenia. No i co? Zaczynamy?
Tak, zaczynamy. W związku z tym, że mieliśmy dość dużo zapytań od Was właśnie na temat chemii i ogólnie jakich produktów używamy na serwisie, no postanowiliśmy nagrać ten, ten odcinek. My u nas na serwisie używamy w głównej mierze produktów marki Cyclon, z uwagi na to, że no dobrze nam się po prostu sprawdzają, ale może na początek troszkę o samej marce, takie dwa zdania. Marka Cyclon to jest marka holenderska, ona na rynku jest około mniej więcej czterdzieści lat, więc doświadczenie mają, więc tego nie można im ująć w żad-, w żadnej, no, w żadnym wypadku. No i tak, jeżeli chodzi o same produkty, no to całe portfolio ich składa się właściwie od smarów rowerowych, przez smary do łożysk, które właśnie też, też stosujemy, jak i o produkty do, do mycia i czyszczenia.
Znaczy ogólnie mamy cztery kategorie. Mamy od y, czyszczenia, przez smarowanie, przez konserwację, no i końcówka, czyli jakby końcówka, czwarta grupa są to te smary już serwisowe, czyli do piask, do łożysk, zawieszeń i amortyzacji. No i jak sami widzicie, my te produkty też sami w sklepie sprzedajemy naszym klientom i nazwijmy to, że jakby ich opinie, oddźwięk z ich, z ich zdaniem jest również dla nas ważny, no i jest on na chwilę obecną dość dobry.
Tak, jeżeli chodzi o to, no to też inaczej wiadomo, sprzedaje się produkty, na których sami pracujemy i wiemy po prostu, że on jest dobry i się sprawdza, więc no, z czystym sercem wtedy możemy e, komuś to po prostu polecić.
My pracujemy.
E, z takich bardzo często właściwie gdzieś tam używanych i popularnych u nas e, produktów, którzy wybierają klienci, no to bardzo często e, biocleaner na przykład do, do napędu. Mm, bardzo fajnie czyści gdzieś tam te, te napędy. U nas się sprawdza na serwisie, jeżeli są naprawdę jesienne warunki, żeby to wyczyścić te, te napędy od klientów.
Tak. Znaczy jak jeden napęd nie był brudny, to i tak się udało go domyć, że wyglądał całkiem, całkiem fajnie, więc e, środek jest bardzo, nazwijmy to, e, skuteczny w swoim działaniu, a jednocześnie też fajnie pachnie, więc akurat to jest dodatkowy plus.
Tak. Tak. I, no. A jeżeli o to chodzi, to pewnie też w najbliższym czasie będziemy nagrywać mikroporadnik i Wam pokażemy właśnie jak, jak
Tak, jak go używamy. Natomiast to, co mnie osobiście jakby cieszy w marce Cyclon, to, że ono ogólnie fajnie pachnie, bo na przykład mieliśmy u siebie już tam kilka różnych firm, w tym polskich, niepolskich, i ogólnie ta chemia przeważnie oczywiście była jakoś tam skuteczna, tak, to nie, że nie działała, ale jakby zapach jej używania był czasami dość Nieprzyjemny, a jak wiemy w małym pomieszczeniu, gdzie przeważnie stoją dwie, trzy osoby i coś serwisują, <laughs> tak, więc nie jest to fajne, jak nie macie ewentualnie dużego okna, czy możliwości tego szybko wywietrzyć, żeby w takich warunkach potem tamten czas pozostały pracować.
Hmm. I pracuję przez osiem godzin. Tak, co jeszcze takie bardzo popularne rzeczywiście jest, na pewno smary. All Weather.
Tak, zawsze schodzi all-weather, bo jest niby all-weather, niby na każde warunki, aczkolwiek klienci to bardziej świadomi swoich potrzeb wybierają jednak właśnie dedykowane pod warunki mokre, ewentualnie e, suche. I też, co się ostatnio fajnie przyjęło, czyli wosk w takiej płynnej wersji, mm, który jest dość wydajny i co jest istotne, aż tak mocno nie brudzi napędu jak zwykłe klasyczne smary.
Tak. Tak. Czyli ten no, brud nie łapie nam się po prostu gdzieś tam.
Tak, a żywotność smarowania jest bardzo podobna, nawet nie wiem, czy trochę większa, prawdę powiedziawszy, z tego co w ogóle założyliśmy się, jeżeli chodzi o naszych e, klientów.
No. Co jeszcze fajnego? Na pewno y, Cyclon ma zestawy szczotek do, do czyszczenia właśnie sobie napędu. Mamy taką małą szczotkę do czyszczenia, y, wielką do, do ramy i takie...
Znaczy też korzystamy z tego zestawu w serwisie, tak? I ogólnie możemy tymi szczotkami umyć cały rower. Mamy sześć, mamy sześć szczotek dedykowanych od Cyclona, my tam używamy około czterech, pięciu, może nie wszystkich, ale, ale większości.
No, bo tyle wystarczy.
No i myślę, że nie ma z tym problemu, jeżeli chodzi o doczyszczenie jakiegoś tam roweru.
No i co jeszcze...
I też miękkie włosie, twarde włosie.
Tak, i co trzeba powiedzieć, te szczotki naprawdę są takie masywne, twarde, mocne i stabilne, bo zdarzały się różne na różnych portalach aukcyjnych, gdzieś tam kiedyś testowaliśmy, to, no, to te biją na głowę naprawdę.
Masywne? To można myśleć. Znaczy wytrzymywały tam, ile tam, może nie wiem czy pół roku, ale trochę może mniej, no i trzeba było znowu wymieniać, kupić nowe i tak w kółko.
No,
W przypadku Cyclona po pół roku te szczotki jeszcze myślę, że będą spokojnie z nami jakiś tam kolejny rok w użytku. No i takich opakowań bardziej to zbiorczych, w których jeszcze my korzystamy, czyli stricte już smary do łożysk, do zawieszeń i pasta montażowa tak. do pedałów.
tak, albo na przykład pressfitów.
No też, też takie jest dedykowanie tej, tej, tego smaru, więc myślę, że tutaj całkiem przystępnie. Ogólnie ten smar, który jest dedykowany do łożysk, tutaj się ze mną zgodzi, że jest podobny konsystencją i ogólnie lepkością jak Motorex, ten
Tak, ten dwa tysiące, ten, no Bike Grease dwa tysiące, tak, ten zielony, taki najbardziej popularny.
taki zielonkawy w każdym razie. Tak, więc nie jest to taki podstawowy smar, a jednocześnie całkiem fajnie się sprawuje, jeżeli chodzi o użytkowanie i też e, wcale nie jest go tak łatwo wypłukać, jeżeli chodzi o jakieś tam warunki bardziej mokre, jesienno-zimowe. Szczególnie u nas w kraju, gdzie mamy takie warunki, a nie inne.
Tak, i zawiera teflon.
No, też na, też na plus w takim razie.
Tak. No i właściwie
No z takich jeszcze stricte, nazwijmy to bardziej prostszych tematów, mamy też yy, dział konserwacji. O, tego szukałem słowa. Tak. Czyli takie już bardziej stricte jakieś woski do lakieru, detailing, no trochę jak w samochodzie, można powiedzieć, że <laughs> tak, w sensie ogólnie Cyclon ma bardzo dużo produktów, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania, plus podobnie na przykład jak ma Makow, też mamy foam cleaner, czyli taki tutaj środek, który e, służy nie tylko do czyszczenia samej ramy, ale też odzieży, kasków, jakichś wkładek rowerowych, e, jeżeli chodzi o kask przed full face, więc też tutaj podobne e, właściwości.
detailing taki. No, no to mają do, do matowych, do, do połysku, więc no.
No jak widzicie, jeszcze jest Brake Cleaner, no to wiadomo, do otłuszczenia tarczy hamulcowej. A czyli, no jak sami widzicie, marka ma czterdzieści lat, ale ma produkty od A do Z. Jakby nie ma segmentu, w którym nie ma swoich produktów, nawet mleko mamy, tak.
Właśnie chciałem o tym wspomnieć, że
Więc nawet mleko, płyn w wersji mineralnej, D O T, więc tutaj jest mnogość.
mleko jest o tyle też fajne, że mleko w przeciwieństwie do niektórych takich marek bardzo popularnych posiada takie małe drobinki, będzie to pewnie widać na, na, na zbliżeniu, które właśnie uszczelniają większe otwory, gdyby tam nam się coś po prostu e, przydarzyło, najechać na coś większego.
Zanim o samym konkursie, jeszcze woli tylko krótkiego wyjaśnienia. Nie jest to odcinek sponsorowany, także marka Cyclon nam nie płaci za opinię na temat produktów. Po prostu mówimy to, <laughs> niestety, po prostu mówimy to z własnego doświadczenia i naszej opinii po tym właśnie okresie e, pół roku i oraz o konkursie.
Niestety. A tak, tak, warunki konkursu. Warunki są akurat bardzo proste. Trzeba przede wszystkim być subskrybentem naszego kanału, polajkować ten film oraz w komentarzu napisać, jaki jest Twój cel, ewentualnie marzenie, które chcesz osiągnąć w przyszłym roku gdzieś tam na rowerze. Wydaje mi się, że jest to dość proste, można naprawdę albo coś śmiesznego, albo w kilku zdaniach. No zobaczymy jaka...
Po prostu napiszcie, co Wam gdzieś tam w duszy gra i co chcecie w tym roku kolejnym sobie na rowerze osiągnąć.
Dokładnie.
No i tak, tak jak widzicie na naszym podium, za pierwsze miejsce będzie zestaw właśnie tych sześciu szczotek do czyszczenia roweru, za drugie będzie bionet do czyszczenia napędu i trzecie brązowe to będzie smar do łańcucha w wersji All Weather.
Tak, warunki wydaje mi się, że są bardzo proste do zrobienia, a nagrody są bardzo ciekawe. Na chyba wyniki, znaczy będziemy wyniki ogłaszać pewnie gdzieś tam po świętach, w przerwie między świętami a Sylwestrem, mniej więcej w tym czasie, więc tak ktoś może dostać taki swój świąteczny, poświąteczny prezent <laughs> na nowy rok, więc warto wziąć udział, wydaje mi się, że, że będziecie po prostu zadowoleni z tych produktów.
No, na nowy rok. Dokładnie. No nie jest taki duży wymóg, więc postarajcie się i zobaczymy, kto nas zaskoczy najbardziej, jeżeli chodzi o komentarz i jego cel na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszystko?
Chyba wszystko.
Dobra, tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć, pozdrawiamy.
Cześć.